O, dzień dobry. Oj, panie Jadwigo, dla kogo dobry, dlatego dobry. A co to pani dzisiaj taka markotna? A jak tu nie być markotny, proszę panią, jak mnie w krzyżu cały czas łupie. Ja mam kręgosłup do wymiany. A to może ruchu pani ma za mało? Bo powiem pani, że jak ja tak siedzę, to też tak człowiek szybko klapcanieje. A jak ja tutaj o, e, miotłą czy e, grabiami oblecę w tej i nazad osiedle, to inaczej człowiek się namacha, namacha, ale przynajmniej czuje, że żyje. A wie pani, teraz to dużo tego. Kijki, nie kijki, można spróbować. A tu cały czas widzę y, z tymi kijkami tu latają. Mój Boże, panie Jadwigo, o czym pani mówi? Ja na pierwsze piętro schodami wejść nie mogę, a pani mi o jakich kijach gada. I jeszcze te wiercą cały czas, przecież to łeb może pęknąć od tego. Mirka, a gdzie ty lecisz? Rysko, y, dzień dobry pani Wtykonos. Y, w kitlu są draceny, proszę ja ciebie, po dwadzieścia złotych, tylko trzeba się pospieszyć, bo mało rzucili. O, zobacz, tam y, kobieta już y, jedną niesie. Chodź szybko, do widzenia. No i patrz, ta i wyleczona. Kijem wystarczyło postraszyć i no raz, poszła jak łania. Ech to.